Studia w Wojskowej Akademii Technicznej wybrałem ze względu na profil wojskowy i politechniczny. Obecność sekcji unihokeja, dyscypliny, której zawodnikiem jestem od pierwszej klasy sportowej szkoły podstawowej, była dodatkową motywacją. Wybrałem unihokej ze względu na jego dynamikę, szybkość rozgrywki i emocję, widowiskowość i charakter zespołowy. Gra na poziomie zawodów ogólnokrajowych wymagała ode mnie już od najmłodszych lat samozaparcia, dążenia do wyznaczonych celów, konsekwencji i regularnych treningów, które z czasem stały się rutyną i finalnie przełożyły się na wyniki. W okresie mojej gry przedakademickiej było to trzykrotne wicemistrzostwo województwa opolskiego. trzynaście lat przynależności do drużyny przed wstąpieniem do akademii na pewno ułatwiło mi aklimatyzację w warunkach wojskowych. Do sekcji należą studenci wszystkich roczników, dlatego będąc świeżakiem na pierwszym roku studiów, gdy dołączyłem do drużyny, dowiedziałem się wiele o uczelni oraz uzyskałem pomoc w nowych jak dla mnie zasadach funkcjonowania jako student. Starsi koledzy chętnie pomagali mi też w nauce. Z drużyną akademicką wspólnie zdobywamy wysokie lokaty na poziomie wojewódzkim i ogólnopolskim. W ubiegłym roku drużyna Wojskowej Akademii Technicznej po raz pierwszy dostała się do finałów Mistrzostw Polski, podczas których w klasyfikacji uczelni społeczno-przyrodniczych zajęliśmy trzecie miejsce.
Decyzja o wykształceniu wojskowym to w moim przypadku przedłużenie tradycji rodzinnej. Wydział Inżynierii Mechanicznej wybrałem, bo od zawsze interesowałem się konstrukcjami maszyn oraz technikami motoryzacji. Jestem na kierunku mechanika i budowa maszyn, na specjalności materiały pędne i smary, na której poznajemy technologię przeróbki ropy naftowej, właściwości i metody kontroli jakości paliw, olejów i smarów, organizację i zarządzanie ich transportem oraz dystrybucją, a także budowę i eksploatację konkretnych urządzeń technicznych, w których te produkty są użytkowane. Po studiach o moim profilu będę mógł pracować właściwie w każdej jednostce wojskowej w Polsce, ponieważ W A T zapewnia umiejętności niezbędne do dowodzenia i kierowania zespołami ludzi. Oraz techniczne przygotowanie specjalistyczne, które umożliwia mi zarządzanie eksploatacją sprzętu wojskowego.